Dzisiaj taki vlogmas o moim biureczku, przy którym jestem. Przepraszam za ten bałagan, dzisiaj go razem posprzątamy. No mówię, że taki vlog, więc zaczynamy. Ogólnie robiłam naklejki, więc to jest trochę bałaganu pewnie, bałaganu. Więc wybaczcie mi to. Zacznijmy. Ogólnie widzicie mnie z tym bałaganem. Więc tak to wygląda. Zacznijmy. Ogólnie muszę... Zacznijmy od kredek, więc sobie tutaj wybieram kredki i zaraz Wam pokażę naklejki. Naklejki zrobiłam takie... Nie ma jednej... Aha, tu jest. Takie naklejki zrobiłam i jeszcze normalnie nakleja. To są normalne naklejki, tylko że ja je zrobiłam. Więc... No. Ogólnie to... Te naklejki się robi dość łatwo, więc no. Ja ogólnie zaraz Wam pokażę, co ja ostatnio zrobiłam. Więc ja tu jakieś papierki. Najpierw wszystko posprzątam, a potem na koniec będę wszystko wyrzucać, nie? To Wam na szybko pokażę i Wam pokażę biurko, jak będzie wyglądało na końcu. Zaraz Wam pokażę, jak teraz wygląda. To jest taki zeszycik, notesik. I nazwałam go ogólnie, tutaj mam wszystkie dzienniki. I to jest błyszczący dziennik. Nie bez powodu się tak nazywa. Po pierwsze, bo tu się błyszczy, a po drugie w środku też jest trochę błysku. Zacznijmy. Ogólnie muszę tu wypełnić, ale patrzcie. I to jest na przykład, to są znaki zodiaku i to jest byk i to są jako właśnie takie, szybko, jak to się nazywa? To są właśnie takie gwiazdozbiory jako znaki zodiaku. Pewnie każdy by chciał zobaczyć, więc tak wygląda to. Lew i panna. Tutaj bliźnięta i rak. Ryba chciałam powiedzieć. I przedostatnia waga i skorpion chyba to jest. Skorpion chyba to jest. Czy to jest skorpion? Nie wiem. Tak. I tu jest koziorożec i szczelec. Koziorożec oraz szczelec. I jeszcze tutaj jest mój znak zodiaku, czyli wodnik. Wodnik oraz co? Ryba. No ciekawe. No, ogólnie musiałam cięcie, ale tam. No i tak, to jest właśnie taki dzienniczek. I zaraz Wam pokażę wszystkie dzienniki, które są, które mam przy okazji. No i tak to wygląda. To jest, nie wiem jak.